I dzisiaj rozjarałem takie ognicho. Jak sobótka, to sobótka, 23 czerwca 22. Fajnie jara. Aha. O. A później będziemy sobie palić w naszym ogródku tam. No idź tam sobie troszkę ci sfilmuję.
Nie?
Już filmuję. Sobótki! Prawdziwe sobótki. To jest sobótka, się pali. Przygnieś troszkę, żeby to się zjara.
Tak przygnić. Nie, ja nie mam siły. To róża jest.
Róża, róża, no.
No.
Dobra, to się rozjara.
Masz, ja nie dam rady. Wyrzucaj tataż. O nie, orzech na mnie dymi.
Nie, nic się nie stanie.
To wystarczy, dobra, niech się to tego potem przekiprujesz i...
A tam sobie zapalimy za chwilkę.
No.
Ognizeczko nasze już takie prawdziwe.
Nie bój, nie bój, nie bój, mordu.
I będzie.
O, to ciekawe, trzeba będzie spróbować. Chyba że spróbowałeś, Michał.
Jak sobótka, to sobótka.
Zostawiam to dla ciebie.
Dzisiaj.
Nie drap. Tak, ale nie drap. Co pan robi? A, nagrywa. No tak. Już wiesz, że ognisko to będzie kambaska. To zostaw to, bo musisz to przekiprować. Ja tego nie dam rady, jestem